Siema, z tej strony Todad. Mm, W dzisiejszym odcinku bardzo dawno już nie nagrywałem, ale postanowiłem, bo zrobiłem opening ponad, no prawie dwieście skrzynek. No i sami widzicie, moje konto się trochę pozmieniało, no trochę, no dużo. Trafiłem Max, trafiłem B, no trochę z rzeczy się pozmieniało. I zbierałem i mam dzisiaj ofertę cztery megaboxy. A że ja mam dużo gemów, to czemu by nie je otworzyć? No. Czyli najpierw sobie zagramy może, może nie to, bo to długo będzie się grało. To ja z Gemgraba zagrałem Nitą. Ale to już trudno. Zagramy jednego Gemgraba, może ten jeszcze rzut tych i otworzymy. Nie? Dobra. Leży. Kurczę. Dobra, jest. Miś. Misiek przeżył. Turbo misiek. O Jezus, ma już pięć w ogóle, nie zauważyłem. Już sześć. Już siedem. Czemu oni tak awczą śmiesznie? O nie. Fajnie, że awczą. <laughs> Je, on, ta, ona się w ogóle ustawiła do awczenia. Tak śmiesznie w ogóle. Ja! No, ale jesteśmy debilami. A ja właśnie chciałem tak zrobić, bo nie chciałem na nicie trochę spadnąć, ale wiecie. Jeszcze on przyszedł tu. Oni tak awczyli, Janusze, ja nie wierzę. Dobra. Ja jeszcze tak mało, ale oni się śmieją teraz. Dobra, nie wierzę. Trudno. To się wbije jeszcze. No dobra, no to jeszcze zagramy może zadymę. Może Maxem, najgorszą postacią ever. Napiszcie w komentarzach, jaką wy nie lubicie postać. Bo chyba moja najgorsza, którą mam, to już w ogóle jest ten Max. Według mnie na pewno będzie dużo komentarzy na Maxa. Według mnie to jest takie gówno, że nie wierzę w tą grę X D. Nie wiem, po co w ogóle Supercell dodaje takie gry, jak y, gry. Y, postacie, których nikt nie lubi, a jak chce dodać fajną postać, to nigdy nie doda. Dobra, pomogę ci. A, to ci pomogłem.
Dobra, kruka przyspieszę. Dzięki. Aj, to ile? Rozwali to? Rozwalił, brawo. I chyba ona zginie albo ten, nie? Król. Król, król. Szczerze fajny jest Max, bo niby ma tych więcej tych ataków, ale z drugiej strony to jest słaba postać, bo to może H P ma więcej, ale wolę Binia. Ja nie wiem jak, dlaczego Max jest w ogóle epikiem i nie wiem, czemu ona ulta zmarnowała. Fajnie, zbierałem jeszcze tych skrzynki, teraz otwierałem, żeby mieć to tylko, nie? Ajajaj, ale z debile z nas naprawdę. No już idź do bramki, idź od razu. Aha, aha, weźcie obejrzcie teraz tą powtórkę, nie powtórkę, tylko ten mecz, jakby od początku i zobaczcie czy, i zastopujcie i powiedzcie, w której to sekundzie dokładnie było. Piłka była za linią na milion. No ale no i tak wygrałem. Nie wiem, czemu takie tło niby, ale to... Dobra. Miałem dwa tysiące żetonów ze skrzynek, to już w ogóle... Może Big Boxa sobie otworzymy, no też można. Zbiór klejnotów, ale wtedy ja... A zlamiliśmy trochę z tą nitą, ale to... Tak właśnie sądziłem, dlaczego oni właśnie tak nie robią, bo mieli taką dobrą okazję. Sorry, że tak dawno nie nagrywałem, ale... Wiecie, nie chciało mi się trochę, bo i tak motywacji nie miałem, bo lajka nie możesz zostawić przecież w tym momencie, nie? Bo czemu by nie? Ale wiesz, możesz zostawić jak chcesz. Polecam ogólnie X D. No nie, Kruk jest najgorzej. No nie, przypomniał mi się teraz taka jedna osoba, na pewno napisze. Ciekawe ile osób napisze tą osobę. Na literę K ona jest. Ciekawe. Pewnie jedna osoba odpowie tylko X D. Ten ma lagi w ogóle. Dobra, wygrałem, bo już przegrałem jedną gierkę i była beka, no co, czy w ogóle następny. Teraz rabunek y, tych prezentów czy czegoś. No co to dużo powiedzieć. Szkoda, że to na początku nie wyleciało. Nice. Przyda mi się dwanaście gemów, będę trzynaście gemów mi zostanie. Przyda się.
Dobra, wygramy jeszcze tego mecza i cztery megaboxy. Pierwszy raz w życiu w ogóle tak od razu otwieram cztery megaboxy, nie? To jednak dużo jest. Dużo gemów. Nie wiem, czy chcę je w ogóle wydać, ale dlaczego by nie? Miałem nagrać w ogóle opening, ale y, trafiłem Maxa i już powiedziałem, dobra, i tak już więcej nic nie trafię, to tam. Ale dostał prefektowa. Ale trafia typ, ale trafił. Nam zabierałem prezent jeden. Nie mamy już prezentu. Mm. trzy tysiące na trochę dużo. Taki nawet duży opening będzie. Ja obronię to na razie. Co? Ja nie wierzę. Nie wiem, po co ona idzie, jak tu będzie stał ten typek. No ona tu stoi jak nic. Albo ona zginęła? Wiedziałem. Dobra. No nie, osiem bit. Dobra. Aj. Dosyć, że wolny, to już czy z spowolnieniem, to już nie wierzę. Pewnie już to przegrałem, bo no zawsze przegrywałem. No serio, weź. No i dlatego mówię, że zawsze przegrywamy. No. Jakby tych goli może, goli, no prezentów przejąć nigdy.
No co? No w ogóle też chciałem wam powiedzieć taka ciekawostka, te prezenty w ogóle się nie łapią. Dobra, czyli będzie remis. No to już walimy tego Big Boxa sobie zostawię na opening następny. No i teraz przechodzimy do najlepszej akcji świata. cztery megaboxy obstawiajcie, czy jakiś chociaż Star Power wyleci. No mi się wydaje, że może jeden Star Power się przydała, to postać taka fajna. Dobra, mamy. pięć. pięć? Ale ma strasznie golda wyleciała. No dobra. pięć ticketów przydaje się i osiem gemów, dobra. Ja zakryłem. No, to od razu było wiadomo. Trzy tikety znowu. No kurde, ej, co jest? piętnaście gemów! Mm, ostatni. A, cztery megaboxy i nic. Trudno. A, hmm, ale sześćdziesiąt sześć tych, nice. Ja nie wiem, czy sobie jeszcze nie później jak uzbieram, może sobie kupię w ogóle tego. W ogóle mogę postać sobie ulepszyć. Napiszcie w komentarzach może kogo będę teraz miał ulepszać. Poczekajcie, znajdę wam, jak to by wyglądało. O. No bardzo dużo rzeczy już mogę ulepszać. Tylko nie, od Pamki chyba nie mogę ulepszać, tak? No, od Pamki nie mogę nikt ulepszać. Tych tylko, tych nie mogę ulepszyć. O. Tych y, y, dziewię-, dziewięciu postaci nie mogę, a tak to wszystkie mogę. To napiszcie w komentarzach, które mam ulepszać, bo mnie stać teraz iks de. Dobra, a tyle mam star powerów w ogóle iks de. Dobra, to stawcie lajka, suba, dzwonek, możecie i do zobaczenia. Siema.